I z tematu muzyki przejdźmy oczywiście do świata filmów, bo wiem, że to jest Twoja totalna pasja i właśnie temu chciałabyś poświęcić rok 2023. Czy masz w ogóle jakieś plany z tym związane?
Mam. Pracujemy nad bardzo fajnym filmem z Dorotą Kobielą
Mhm.
o tematyce słowiańskiej, to tak jak już wcześniej powiedziałam, bo trzymam się rzeczy, które konsekwentnie gdzieś tam kreowałam już od jakiegoś czasu w swojej głowie. Więc jakby temu oddam część swojego serca, bo mam też inne plany, ale to za chwilę o tym pewnie też porozmawiamy.
Tak, a pytanie właśnie tutaj mi się od razu nasuwa, bo mówisz, że już tworzysz to z Dorotą Kobielą. Czy nie wolałabyś na przykład stworzyć filmu od początku sama, czy jednak właśnie współpracować z ludźmi?
Nie wiem, czy umiałabym stworzyć film od początku sama, bo pracując przy filmie Dziewczyny z Dubaju, pracowałam jako producent kreatywny, w związku z tym nie zajmowałam się takimi rzeczami, którymi musiałabym się zajmować, gdybym to robiła od początku sama.
Mhm.
Więc jakby no, nie chciałabym też polec na tym. Artystycznie, kreatywnie, wszystko to uwielbiam, na tym się znam i to bym chciała czynić i tworzyć z całą grupą ludzi. I taka forma mi najbardziej odpowiada, żeby był producent, który pozyskuje sponsorów i zajmuje się finansami i administracją, żeby był wspaniały reżyser, którego mogę nadzorować jako producent kreatywny i jakby, wiesz, oddawać całe serce podczas montażu i całego procesu nagrywania filmu.
Mhm.
I producent na planie, który wszystko spina. Więc jak widzisz, jest trochę tych trybików. Jakbym miała to wszystko wziąć na własną głowę, to mogłoby mnie to przerosnąć po prostu.
Mhm. Mhm. Tak jak powiedziałaś, ty jesteś producentem kreatywnym. Wiesz, że Polacy lubią zaglądać innym Polakom do kieszeni. Pytanie, ile taki producent kreatywny zarabia? Czy to są duże pieniądze?
No, myślę, że ja za Dziewczyny z Dubaju za 2 lata pracy zarobiłam 200 tysięcy złotych. I to nie jest duża stawka, bo przeliczając na dniówkę, to operator, reżyserka czy nawet topowy aktor u nas zarobił dużo więcej.
Mhm. Mhm.
Ale ja jakby nie traktowałam...
Okej, czyli szef niby jest mniej wynagradzany, gorzej wynagradzany niż...
Nie, to jakby to tak wyszło, ponieważ ja nie traktowałam tego jako zarobek, bo ja miałam zarobić na zyskach z dystrybucji filmu jako główny udziałowiec, a jak wiemy, <laughs> zostałam tak troszeczkę wydymana bez mydła i nie zarobiłam na tym filmie nic, jak pokazała później historia, przykra niestety, mimo że film odniósł spektakularny sukces i był dystrybuowany w wielu krajach, to nie zarobiłam na nim złotówki.
Mhm. Okej. Mhm. Mhm. Mhm.
Więc jakbym miała teraz Jakby ustalać swoją gażę, no to by było takie minimum, ale myślę, że chciałabym sprawiedliwie mieć ten zarobek taki jak inni ludzie na planie, jeżeli chodzi o dniówki.
Mhm. Wiemy, że Edward Miszczak przeszedł z TVN-u do Polsatu i zajmował się takimi produkcjami filmowymi. Czy teraz, kiedy ty wiemy, jesteś gwiazdą Polsatu, nie chciałabyś z nim wejść we współpracę? Może...
Bardzo bym chciała.
O, proszę.
Bardzo bym chciała i mam też już nawet pomysł na taki film. <laughs>
Dajesz. <laughs>
Jezus, mam taki pomysł. Znaczy, chciałabym oczywiście jemu go przedstawić, ale to by było wspaniałe. To by było wspaniałe i też można by było też fajny reality show w sumie o tym zrobić. Jak wygląda praca takiej postrzelonej, kreatywnej producentki na planie filmowym. Bo to trwa też długo, bo jak wiemy...
To o tym rozumiem reality show, a o czym film?
No film, reality show o filmie, wiesz.
Okej.
Ale nie, film, chciałabym zrobić taką sensacyjną komedię bardziej. Oczywiście ciężko będzie pobić produkcje TVN-owskie, no bo to są filmy, które do tej pory mają niesamowite frekwencje.
Mhm.
Listy do M chyba są TVN-owskie, prawda, z tego co pamiętam.
Tak.
Więc no, byśmy mieli wysoko postawioną poprzeczkę.
Mhm.
Ale myślę, że gdyby Edward Miszczak dał mi zielone światło, to ja bym zrobiła coś spektakularnego. I
Ja w to wierzę i ja to widzę. <laughs>
<laughs> ja też to widzę. Zrobiłabym coś spektakularnego, bo wiesz, też czułabym się zaopiekowana w Polsacie, bo to jest taka moja stacja, w której teraz czuję się jak rodzina.
Mhm.
Na pewno też nikt by mnie tam nie oszukał, jak w poprzednim projekcie, więc na pewno jakby z takim spokojem oddałabym całe swoje artystyczne serce i zrobiłabym coś świetnego, potem wszyscy by o tym gadali.
Mhm.
Wszyscy by o tym gadali, byśmy już w ogóle nie potrzebowali żadnej kampanii promocyjnej.